Więc witam Państwa serdecznie na dzisiejszym szkoleniu zorganizowanym przez PCCPoland. Witam Państwa w imieniu organizatora dzisiejszego szkolenia. Ja nazywam się Damian Posiłek i od ponad już 20 lat zajmuję się tematyką kadr i płac również w Urzędzie Gminy, podobnie jak Państwo. Więc tutaj będziemy sobie zgodnie z misją PCCPoland prowadzić szkolenie, rozmawiać o takich problemach realnych, czyli bardzo, bardzo praktycznie. Oczywiście w tle ja będę wyświetlał slajdy z prezentacji, chociaż no, nie będę tutaj czytał tego, co jest na slajdzie, raczej jest to dla mnie taka nawigacja, żebym wiedział, w którym miejscu szkolenia jestem i raczej staram się mówić niż czytać i wyjaśniać to na takich przykładach życiowych. Nabór to nabór, urzędnicze, kierownicze, urzędnicze. Natomiast cała reszta nie. I teraz, drodzy Państwo, wychodząc od samej budowy BIP-u, uważam, że tam też to powinno być rozdzielone, czyli powinno być oferty pracy, powinna być zakładka nabór i ogłoszenia o wolnym miejscu pracy, czy ogłoszenia o pracę na przykład. Często jest tak, że do ogłoszeń o pracę nienaborowych, nieurzędniczych stosujemy wzór ogłoszenia taki jak do naboru, łącznie z informacją o wskaźniku zatrudnienia osób niepełnosprawnych, co w ogóle nie ma przełożenia na nic w tym przypadku nieurzędniczym, prawda? Co więcej, Szanowni Państwo, jak sobie, bo tak jak powiedzieliśmy wcześniej, najprawdopodobniej Państwo tworzycie ogłoszenia o naborze, to drodzy Państwo, ja sobie przeskoczę do ogłoszenia o naborze.